Siostra Anna Maria Pudełko, apostolinka. Sercem słuchająca. Komentarz do niedzielnej liturgii Słowa.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał swych uczniów, za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? A oni odpowiedzieli, jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jednego z proroków. A Jezus zapytał ich, a wy, za kogo mnie uważacie? Odpowiedział Szymon Piotr, ty jesteś Mesjaszem, Synem Boga żywego. Na to Jezus mu rzekł, błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem ciało i krew nie objawiły ci tego, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Otóż i ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr, opoka, i na tej opoce zbuduję mój kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Wtedy przykazał uczniom, aby nikomu nie mówili, że On jest Mesjaszem. Ile razy słucham tego fragmentu Ewangelii, tak sobie myślę, czy Jezus, gdy wybierał dwunastu, od razu wiedział, który z apostołów będzie przewodził? Być może tak, ale być może było inaczej. Być może także Jezus jako Bóg człowiek, jako człowiek, który pozwalał się prowadzić we wszystkim Duchowi Świętemu, On także rozeznawał. Jezus mówi, że ponieważ mój Ojciec działa i ja działam, ja czynię wszystko, co widzę u Ojca. Jest w tej nieustannej komunii z Ojcem. I w tym momencie pyta swoich uczniów, za kogo ludzie mnie uważają. I oni odpowiadają. Łatwo jest mówić, co inni mówią. I nagle stawia im to ważne pytanie. A wy, za kogo mnie uważacie? I być może Jezus zadał to pytanie, żeby zobaczyć, czy któryś z nich uchwycił Jego tajemnicę. Tak jakby czekał na znak od Ojca. I Piotr to czyni. I serce Jezusa się raduje, bo mówi do Piotra: to nie ty, to nie twoja mądrość, to nie twój intelekt, to nie twój spryt, Piotrze, ale Ojciec mój ci to objawił, czyli to Ojciec wskazał na Piotra i Jezus go ustanawia opoką. Przepiękny jest ten dialog w Trójcy Świętej. Być może właśnie było tak. Jezus pokazuje nam, że my też w życiu nie musimy mieć gotowych odpowiedzi, ale pytać, szukać i bardzo głęboko słuchać, by rozeznawać z Jezusem, przez Jezusa i w Nim, co jest wolą Ojca, co jest z Bożego Ducha. Pan prowadzi, Pan wybiera. O tym usłyszymy w pierwszym czytaniu z księgi proroka Izajasza. To mówi Pan do Szebny, zarządcy pałacu. Gdy strącę cię z twego urzędu i przepędzę cię z twojej posady, tegoż dnia powołam sługę mego Eliakima, syna Hilkiasza. Oblokę go w twoją tunikę, przepaszę go twoim pasem, twoją władzę oddam w jego ręce. On będzie ojcem dla mieszkańców Jeruzalem oraz dla domu Judy. Położę klucz domu Dawidowego na jego ramieniu. Gdy on otworzy, nikt nie zamknie. Gdy on zamknie, nikt nie otworzy. Wbiję go jak kołek na miejscu pewnym i stanie się tronem chwały dla domu swego ojca. Szebna słyszy trudne słowa, ale my wiemy, że Bóg nikogo nie odrzuca. Jeżeli odrzuca, to osoby, które odrzuciły Boga. Jeżeli Pan stawia kogoś i daje mu jakieś zadanie, a ten ktoś sprzeniewierza się temu zadaniu, to Pan wybiera kogoś innego. Podobną historię widzimy z pierwszym królem Izraela, Saulem, który w pewnym momencie sprzeniewierza się Bogu, dlatego Bóg wybiera Dawida. Pan wybiera tych, którzy chcą pozostać Mu wierni. Bóg dzieli się swoją władzą, Bóg dzieli się swoją miłością, Bóg dzieli się swoją mądrością. Nie zatrzymuje dla siebie. Ale kiedy my Nim gardzimy, On szuka kogoś, kto doprowadzi do końca Jego zbawczy zamysł.
Prośmy o łaskę wierności razem z psalmistą. Będę Cię sławił, Panie, z całego serca, bo usłyszałeś słowa ust moich. Będę śpiewał Ci psalm wobec aniołów. Pokłon Ci oddam w Twoim świętym przybytku. I będę sławił Twe imię za łaskę Twoją i wierność. Wysłuchałeś mnie, kiedy Cię wzywałem. Pomnożyłeś moc mojej duszy. Pan, który jest wysoko, patrzy łaskawie na pokornego, pyszałka zaś dostrzega z daleka. Panie, Twa łaska na wieki, nie porzucaj dzieła rąk Twoich. W każdym z nas jest coś z pokornego i coś z pyszałka, bo pycha i pokora mieszają się w nas. Chodzi o to, abyśmy coraz bardziej stawali się pokornymi, czyli tymi, którzy wiedzą, że wszystko otrzymali od Boga, a coraz mniej byli pysznymi, czyli tymi, którzy chcą wszystko zawdzięczać tylko sobie. I ta świadomość tego, że tak naprawdę wszystko otrzymaliśmy od Boga, to owoc mądrości. O tym właśnie mówi święty Paweł w drugim czytaniu z listu do Rzymian. O głębokości bogactw, mądrości i wiedzy Boga, jakże niezbadane są Jego wyroki i nie do wyśledzenia Jego drogi. Kto bowiem poznał myśl Pana, albo kto był Jego doradcą, lub kto pierwszy Go obdarował, aby nawzajem otrzymać odpłatę? Albowiem z Niego i przez Niego i dla Niego jest wszystko. Jemu chwała na wieki. Amen. Tak, człowiek pokorny potrafi zobaczyć, że Boże drogi są nie do wyśledzenia, a Jego wyroki są niezbadane. My nie mamy mówić Bogu, co i kiedy i jak ma czynić. My mamy prosić Boga, aby objawił nam swój zamysł, do którego nas zaprasza. Tak, aby całe nasze życie było z Niego, przez Niego i dla Niego. Wtedy razem z Jezusem będziemy chwałą Ojca.